Witaj. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o ego. I dla mnie w tej mojej pracy nad sobą i dla wielu moich i przyjaciół, i klientów to był ważny punkt, ważny moment, w którym zrozumieliśmy, jak działa to nasze ego i w jaki sposób nam utrudnia życie. Po prostu. Zdefiniuję to ego tak, jak definiuje je Eckhart Tolle. Jest to definicja inna niż można by znaleźć w książkach z psychologii, ale taka definicja pozwala łatwiejsze zrozumienie tego mechanizmu i pracę nad tym. Więc ego w tym ujęciu to czerpanie poczucia tego, kim jesteś, z myśli, które pojawiają się w twojej głowie. Czyli to będzie ważne pierwsze słowo klucz, identyfikacja. Identyfikacja z myślami, ale nie tylko z myślami, ponieważ również jest to identyfikacja z rzeczami, które posiadasz, z umiejętnościami, z talentami, ze swoim wyglądem zewnętrznym, ze swoimi opiniami, czyli generalnie ze wszystkim tym, co nie jest tobą. Zaczyna się to od takiej identyfikacji ze swoim imieniem. Dziecko w pewnym momencie, jak dojrzewa, zaczyna rozumieć, reagować na swoje imię. I ma tą pierwszą identyfikację. Aha, ja to jestem Łukasz. I jak ktoś mnie zapyta, a kim ty jesteś? To powiem Łukasz. Ja jestem Łukasz. Postawię znak równości między swoim imieniem a tym, kim jestem. Potem identyfikuję się z rzeczami, które posiadam. No, jako dziecko posiadam zabawki. Jeśli zabierzesz dziecku zabawkę, którą się akurat bawi, to dziecko będzie bardzo płakało, nie będzie chciało oddać tej zabawki, ponieważ w tym momencie ta zabawka jest niejako częścią tego dziecka. I zabierając mu ten przedmiot, to tak jakbym chciał mu zabrać fragment jego. Potem oczywiście, dojrzewamy, jesteśmy trochę mądrzejsi i te identyfikacje są inne. Ale widać, że ciągle są, ponieważ wystarczy obserwować jakieś debaty, dyskusje polityczne, które najczęściej nie są żadnymi dyskusjami, tylko są atakowaniem, odpieraniem ataków i atakowaniem tej drugiej osoby.
I jest tak dlatego, ponieważ mamy do czynienia tutaj z taką silną identyfikacją, z pewną opinią, z pewnym przekonaniem na temat tego, jak powinno działać państwo, a idąc dalej, identyfikuję się z pewną partią polityczną. Sklejam się z tym tak mocno, że kiedy ktoś atakuje tą partię, to tak czuję, jakby atakował mnie. I to rzeczywiście jest takie poczucie, jakby ktoś mi zadawał fizyczny ból. Jeśli jestem zidentyfikowany z jakąś partią, ideą, opinią, przekonaniem tak mocno, a ktoś przychodzi i mówi mi, że to nieprawda, co gorsza pokazuje mi, nie wiem, jakieś może dowody na to, że nie mam racji, to ja czuję tak, jakby część mnie ginęła. Bo jeśli jestem tak silnie sklejony i nagle to ma się okazać nieprawdą, no to trochę czuję, jakby ktoś mi obcinał moją nogę. Dlatego to ego, objawiające się właśnie tą silną identyfikacją, jest dla nas bardzo krzywdzące i bardzo utrudnia nam właśnie relacje, ponieważ jeśli w dyskusji nie chodzi mi o dojście do prawdy, nie chodzi mi o to, żeby znaleźć najlepsze rozwiązanie, tylko chodzi mi o to, żeby obronić moją opinię, no to wiadomo, że nie będzie to zdrowa dyskusja i na koniec dnia ja zostanę z tym, z czym byłem na początku. Niczego nowego się nie dowiem. Gdybym się otworzył, gdybym się nie sklejał, nie identyfikował, tylko uznał, ok, na ten moment uważam tak i chętnie posłucham, co o tym myślicie i po zakończonej dyskusji wezmę to, co jest bliższe prawdy i zmienię swoje zdanie, no to jestem mądrzejszy. No to w ten sposób mogę rosnąć i się rozwijać. Jeśli nie uznam atak na to, co ja uważam, jako atak na mnie. Skrajnym przypadkiem, w którym to jakby wyraźnie widać tą identyfikację, jest kwestia tych pseudokibiców, którzy się całkowicie identyfikują z jakąś drużyną sportową. Noszą dresy tej drużyny, szaliki, banery, flagi i są gotowi pobić, a nawet zabić kogoś, kto nie dzieli ich opinii na temat ich drużyny. Za kim jesteś? A nie, to nie. Zła odpowiedź.
Prawda? Potrafią zabić kogoś, bo dochodziło i do takich przecież przypadków, za to, z tego powodu, że ktoś myśli inaczej niż oni. Jest to oczywiście szerzej kwestia nawracania różnych ludności tubylczych na wiarę, gdzie mieli prosty wybór, że albo przyjmą tą wiarę, albo zostaną zabici. Czyli też widzimy, jaka to jest silna identyfikacja grupowa, która uświęca w jakiś sposób nawet zabójstwo w imię tego, że ktoś nie wierzy w tą samą myśl, w którą wierzę ja. No, niesamowita sprawa, jeśli tak na to spojrzeć. Jeśli jestem silnie zidentyfikowany z myślami, które mam w głowie, które się pojawiają w mojej głowie, to znaczy, że prawdopodobnie też jestem bardzo wrażliwy na opinie innych ludzi o mnie. Czyli bardzo obawiam się negatywnych opinii o sobie. Jeśli nie mam do tego dystansu, to będę reagował z jednej strony bardzo pozytywnie na pochwały i będę rósł, bo ktoś mi powie, że jestem super, ja uwierzę w to, że jestem super i będę się czuł świetnie, ale oczywiście ta moneta ma od razu drugą stronę, że jak mi jutro ktoś powie, że jestem beznadziejny, to również tak samo w to uwierzę i będę się czuł bardzo źle. Jeśli wierzę, nie mam dystansu do tych myśli, opinii, no to oczywiście nie jestem asertywny, tylko gram, tylko staram się zachowywać tak, żeby wszyscy mówili o mnie dobre, pozytywne rzeczy. Wtedy rosnę, tym się karmię i uważam, że tak, to ja, to jest mój wizerunek, czyli patrzę na siebie przez pryzmat tego, co mówią o mnie inni ludzie. To jest oczywiście sposób na taką katastrofę, ponieważ z jednej strony nie żyję swoim życiem, tylko takim życiem, które ma się podobać innym, no a z drugiej strony oczywiście nigdy nie będzie tak, że będę się podobał wszystkim, więc i tak się znajdzie ktoś, kto stwierdzi, że robię coś źle. Więc ten lęk i tak we mnie będzie. Nie? 10 razy mi klaskali po tym, co powiedziałem, no ale to nie znaczy, że 11 raz też będą klaskać. No może ktoś się znajdzie, kto wygwiżdże to, co powiedziałem. Jeśli nie mam tego dystansu, no to będę za każdym razem się obawiał. Ja miałem szereg takich identyfikacji, silne to ego. Jedną z nich była identyfikacja ze swoim wyglądem zewnętrznym. I pamiętam, jak podczas jakiegoś wystąpienia cały czas zastanawiałem się, jak wyglądam, jak się prezentuję, czy ktoś zauważył, że tego lewego buta mam trochę niedopastowanego, czy czasem gdzieś mi się, nie wiem, włosy nie podwinęły. Z jednej strony prezentowałem to, co miałem zaprezentować i to było wymagające, ponieważ musiałem się skoncentrować, żeby mówić sensownie i składnie. A z drugiej strony cały czas miałem mnóstwo myśli a propos z jednej strony właśnie tego, jak wyglądam, z drugiej strony tego, jak jestem postrzegany, co oznaczają jakieś te uśmiechy w trzecim rzędzie, a ktoś wyszedł, czyli mu się pewnie nie podoba, czyli bez sensu. Bardzo to wszystko przeżywałem i potem takie wystąpienie okazywało się czymś bardzo stresującym, czymś bardzo ciężkim. Mam historię również kolegi, który mi opowiadał, jak był na fajnej w sumie imprezie u dobrego kolegi i cały czas analizował reakcję innych ludzi na niego i cały czas włączało mu się to mocno porównywanie siebie z innymi ludźmi. I to jest drugie słowo klucz, że ego jest cały czas w takim trybie porównywania się z drugą osobą. Praktycznie nawet czy kogoś spotykasz, czy nawet widzisz na ulicy, jeśli od razu gdzieś tam włącza się porównywanie, takie porównywanie, którego efektem jest stwierdzenie, że albo jestem lepszy, albo jestem gorszy, no to też jest objaw ego. Jadę swoim samochodem i widzę kogoś w droższym samochodzie. Moje ego czuje się źle. Ten gość ma lepszy samochód, czyli jest lepszy ode mnie, ja jestem niżej. No to co robi moje ego? Szuka rzeczy, które jednak mi pozwolą być na górze, czyli patrzę na gościa i mówię, a dobra, on jest starszy, ja jestem młodszy, jeszcze mam czas mieć taki samochód, już mi lepiej. Albo No starszy nie jest, ale och, widzę, że brzuch mu wystaje, czyli ja jednak jestem w lepszej kondycji fizycznej. O, dobra, wyskoczyłem i przekonuję się, moje ego mnie przekonuje, że pieniądze nie są takie ważne, ważne jest to zdrowie, ta kondycja, a tu jestem lepszy, jestem wyżej i mogę jechać dalej. Oczywiście ciągle w jakiś sposób boli mnie to, że jednak ten samochód, on ma droższy, czyli lepszy. I tak cały czas, i tak również w takich sytuacjach, jakie mam z klientami, jakie mam z kolegami, do których się potem jakby przyznają, że się spotykamy, rozmawiamy, z jednej strony spędzamy dobrze, miło czas, a okazuje się, że u kogoś tam pod spodem jest cały czas, są cały czas właśnie te myśli egowe związane z tym i cały czas takie próby pochwalenia się, pokazania się, że jednak ktoś jest lepszy, niby żartem, ale jednak pochwalenia się, niby narzekanie, ale na koniec wywodu, że jednak jest dobrze, niby nie ma pieniędzy, no ale właściwie to udało się zarobić ostatnio pół miliona. Czyli różne pokrętne sposoby, które mają na celu jakoś się postawić tutaj wyżej, wypaść lepiej w tym porównaniu, albo kogoś, albo w taki sposób, że ja się pochwalę, albo kogoś gdzieś tam zdołuję, trochę wbiję jakąś szpileczkę. Niby sarkazm, niby żart, ale to jednak wszystko właśnie ma na celu takie no, bycie wyżej, żeby to ego mogło się poczuć lepiej. Trzecią rzeczą jest to, czyli mamy ta identyfikacja, porównywanie się ciągłe. I trzecią rzeczą jest to, że to ego właśnie nigdy nie jest usatysfakcjonowane. Trzecia rzecz to kwestia przyszłości, że ego przenosi, ego wyciąga cię z chwili obecnej i przekonuje cię, że jeszcze nie jesteś wystarczający, że jeszcze musisz mieć więcej pieniędzy, lepszą formę, kolejny samochód, lepszy samochód, że jeszcze coś musisz zrobić, coś musisz mieć, czegoś się nauczyć, żeby było dobrze. Że teraz, tak jak jest, nie jest dobrze. Ego ma taki No, taki paradygmat właśnie o nienasyceniu, o szukaniu, ale nieznajdywaniu. Szukaj, próbuj, ale szukaj jakby cały czas. Oszukuje cię, że jesteś blisko, jeszcze tylko coś i już będzie dobrze. No tylko to nigdy nie nadchodzi. Czyli jest takie wieczne nienasycenie, wieczne poczucie, że jesteś jeszcze niewystarczający, taki jaki jesteś. Jeśli odnajdujesz w tym, co mówi, jakieś swoje doświadczenia, no to znaczy, że ten stwór, bo można na to ego patrzeć jak na takiego stwora, który siedzi w twoim umyśle i chce cię kontrolować. Ja czasem sobie wyobrażam ego jako tego obcego, który wyskakuje i tak no, na głowę, na twarz skacze temu gościowi z filmu. No ego przejmuje nad nim kontrolę. No bo to jest trochę tak, że jak jesteśmy pod kontrolą ego, to nie jesteśmy sobą. Wydaje nam się wtedy, ego nas bardzo okłamuje, wydaje nam się, że może, że brylujemy, bo właśnie się chwalimy, opowiadamy o tym, co się udało, o tym, o tamtym. Jeszcze jakby dogryzając innym, wydaje nam się, że tutaj w tym całym, na jakimś spotkaniu, żeśmy się fajnie wypozycjonowali i tak nas ego mami, a tak naprawdę wypadamy właśnie jako ten ktoś, kto ma ze sobą jakiś problem, jako ten ktoś, kto widać, że się za dużo przechwala, że nie pozwala innym dojść do słowa, że wpada w jakiś słowotok i no, nam się wydaje, że odegraliśmy świetny spektakl, sami sobie dajemy brawo za to, a reszta takich w miarę świadomych ludzi no, odbiera to jako coś no, czasem może nawet żenującego, że to było no, słabe, niepotrzebne, no bo często, zawsze tak naprawdę, jeśli to ego nas przejmuje, no to nie ma w nas, nie ma mądrości w tym, co mówimy. Jesteśmy no, dużo mniej świadomi, wpadamy w jakieś swoje schematy i no, generalnie nie wypadamy dobrze. Wydaje nam się, że brylujemy, a tak naprawdę ktoś się zastanawia, co ten gość tutaj wygaduje. Jeszcze taka jedna rzecz, którą chciałbym powiedzieć o tym ego, ważna, myślę, że bardzo istotna, to fakt, że to ego Ten stwór nie chce zginąć, chce przetrwać za wszelką cenę. Więc jeśli zaczniesz się zajmować ego, jeśli zaczniesz się przyglądać, czy czasem właśnie nie masz tego mechanizmu, to bardzo prawdopodobne jest, że będzie jakiś opór wewnętrzny, że pojawią się w twojej głowie myśli, że przecież to wszystko jest bez sensu, co ja mówię, że jakieś myśli, które będą chciały to zdyskredytować. No właśnie dlatego, że jeśli się tym zajmiesz, to to ego straci swoją władzę. Jeśli będziesz umiał to dostrzec, no to ono będzie słabsze. I na koniec może zginąć, zniknąć, a ono tego nie chce. Więc będzie opór. Ja pamiętam bardzo wyraźnie taki moment, kiedy korzystałem z pomocy psychoterapeuty i na początku jakoś tak korzystałem z tej pomocy dorywczo, co 2-3 miesiące, 2-3 spotkania, coś chciałem przegadać, coś się pojawiło w moim życiu. Chciałem no tak intelektualnie właśnie coś podpytać, on mi coś doradzał. No, 2-3 spotkania, mówiłem dzięki, na razie wszystko wiem, dam sobie radę, mam taką książkę, doczytam. I ten mój psychoterapeuta w pewnym momencie powiedział, że no to, co ja robię, to nie jest droga do rozwiązania moich problemów, że to jest takie tylko gaszenie pożarów, że to, czego ja potrzebuję, to takiej regularnej, cotygodniowej, głębokiej terapii. Kiedy on mi o tym powiedział, to ja poczułem taki bardzo duży opór. Pojawiły się myśli, że gość chce wyciągnąć ze mnie pieniądze, no bo przecież taka terapia, on chyba powiedział rok, 2 lata, no co tydzień 120 czy tam 140 zł za spotkanie, no przecież ile to jest pieniędzy, a przecież ja tu mam te wszystkie książki, ja sobie mogę doczytać, ja sobie mogę sprawdzić, ja sobie dam z tym radę. Ten opór był taki silny, że aż właśnie wzbudził moje podejrzenia. No już wtedy czytałem o tym ego, wiedziałem, przyglądałem się temu i kiedy poczułem aż taki mocny opór, to stwierdziłem, że coś jest na rzeczy, że coś rzeczywiście tam się buntuje, więc musi być prawda w tym, co mówi mi ten człowiek, skoro ja odczuwam taki opór tego mojego ego.
I oczywiście to była prawda. Zgodziłem się na tą terapię, która no myślę, że zmieniła moje życie. Więc naprawdę warto przepracować to ego. Warto się temu zacząć przyglądać i krok po kroku umieć zarządzać ego i szukać w sobie większego dystansu do tych myśli, do tych emocji, do tych opinii innych ludzi. I no to jest to praca, która naprawdę sprawia, że życie potem jest dużo lżejsze, łatwiejsze. No i tego Ci życzę, bo to życie naprawdę może być piękne. Jest piękne. <laughs> Dobrze. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem. Powiem więcej o zarządzaniu ego, o trochę innej definicji ego. Pozdrawiam.